Dzień dobry, Anna Dryjańska na temat. Dziś gościem rozmowy dnia jest Michał Danielewski, wicenaczelny redaktor OKO.press. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy 11 grudnia, czyli w ten poniedziałek, wybierasz się do kina, a konkretnie do warszawskiej Kinoteki, żeby oglądać exposé premiera Morawieckiego?
Nie wybieram się, bo będę pracował, więc z tego powodu <laughs> ten niezwykły seans kinowy przejdzie mi koło nosa. Choć nie wiem, czy jednak Sejm w Dolby Surround w sali kinowej to jednak nie jest <laughs> o krok zbyt blisko Sejmu.
Czyli nawet dla dziennikarza politycznego to może być trochę za dużo.
No wiesz, duży ekran, duże zbliżenia, takie ciarki mi przechodzą, jak o tym sobie pomyślę, ale pewnie dla wielu osób, sądząc po oglądalności Sejmu na kanale YouTube, to będzie opcja, którą będą rozważać. Ciekawa będzie frekwencja i czy to będzie kontynuowane, bo to jednak nowy sposób odbierania polityki w Polsce.
Przypomnijmy, że wtedy Mateusz Morawiecki wygłasza exposé swojego, jak to złośliwi nazywają, albo ci potrafiący liczyć, dwutygodniowego rządu. Potem zgodnie ze wszystkimi przewidywaniami nie dostaje wotum zaufania. Natomiast wotum zaufania dostaje chwilę później rząd koalicyjny Donalda Tuska. Czego się spodziewasz po exposé premiera Morawieckiego? Co w nim będzie? Jaki będzie jego cel?
No cel będzie taki, żeby pokazać rząd Prawa i Sprawiedliwości jako ten, który gdyby rządził, no to przyniósłby Polakom wieczną szczęśliwość, socjalny raj, bezpieczeństwo i sprawiedliwość. To znaczy cel Morawieckiego będzie taki, żeby Polacy zatęsknili za rządem PiS-u, kiedy będzie już rządził rząd Donalda Tuska. Czyli możemy się spodziewać mniej więcej takiego wystąpienia, jakie miał Morawiecki na inauguracyjnym posiedzeniu Sejmu. Jeśli pamiętasz, jeśli Państwo pamiętają, to było właśnie takie przemówienie, to znaczy opowieść o tym, jak to rząd PiS wyciągnął wnioski z wyborów, jak teraz chciałby zmodyfikować swój program, jak chciałby rządzić dalej. No oczywiście jest to... Będzie to, wydaje mi się, trochę komiczne i niekoniecznie będzie rezonować w opinii publicznej, ponieważ każdy zdaje sobie sprawę, że ta misja tworzenia rządu przez Morawieckiego była jednak pewnego rodzaju politycznym spektaklem, żeby nie powiedzieć politycznym kabaretem, bo szans na większość ten rząd nie miał żadnej, od samego początku było to wiadome. Więc jakby cały ten spektakl, jak rozumiem, w zamyśle PiS jest skierowany na to, żeby właśnie pokazać perspektywę, co by było, gdyby PiS dalej rządził. I do tego PiS będzie pewnie odnosił krytykę przyszłego rządu Donalda Tuska.
A czego z kolei spodziewasz się po tym prawdziwym exposé, czyli exposé premiera większości sejmowej?
A to jest bardzo ciekawe pytanie. W sumie jest to pewnego rodzaju jednak niewiadoma i niespodzianka. Ja bym oczekiwał jednak, że Donald Tusk, mówiąc brzydko językiem korporacyjnym, zaadresuje te i położy duży nacisk w swoim expose na te sprawy, których nie ma w umowie koalicyjnej. To znaczy mam tutaj na myśli to wszystko, co zmotywowało zwłaszcza młodszych wyborców, a zwłaszcza młodsze wyborczynie, żeby iść na wybory i zagłosować przeciwko Prawu i Sprawiedliwości. Mam tam na myśli prawo do aborcji, a przynajmniej jakiś rodzaj rozwiązania tego problemu, jeśli nie ma większości do uchwalenia ustawy liberalizującej prawo antyaborcyjne, i spodziewam się też, że odniesie się do praw osób LGBT, bo te kwestie nazywa się zazwyczaj dosyć pogardliwie światopoglądowymi, można je nazwać kulturowymi, ale jednak to była duża motywacja dla wielu setek tysięcy młodszych wyborców, żeby na te wybory iść. Mam nadzieję, że Donald Tusk wypowie się na ten temat w expose nieco konkretniej niż to jest zawarte w umowie koalicyjnej. No, na pewno będą to poruszone kwestie takie, które wszyscy rozumiemy, że muszą być, znaczy kwestie bezpieczeństwa, kwestia wojny i ataku Rosji na Ukrainę, kwestie naszych stosunków z Unią Europejską, na co na pewno będzie położony duży nacisk, bo to będzie coś, czyli te stosunki, które mają być teraz dobre albo przynajmniej poprawne w odróżnieniu od rządów PiSu, to będzie coś, co będzie odróżniało rząd Donalda Tuska od rządu Mateusza Morawieckiego. Na pewno pojawi się temat KPO, no i na pewno też pojawi się temat rozliczeń z rządami Prawa i Sprawiedliwości, których tych rozliczeń pierwszy etap i pierwszą odsłonę będziemy mieli dzisiaj wraz z powołaniem członków Komisji Śledczej do spraw wyborów kopertowych.
No dobrze, ale dlaczego właściwie Donald Tusk miałby poruszać szczególnie te kwestie, które, jak słusznie podkreśliłeś, nie są za bardzo rozbudowane w umowie koalicyjnej, czyli prawa kobiet i prawa osób LGBT? Dlaczego akurat miałby się do tego odnosić?
Bo jak pokazuje przez ostatnie tygodnie marszałek Szymon Hołownia, symbole w polityce są ważne. Nawet jeśli Donald Tusk powie, że to nie musi być koniecznie rozwiązane w ciągu tygodnia, miesiąca albo nawet dwóch, to zaznaczenie tego, że to jest agenda jego rządu, nawet mimo pewnych różnic wśród partii koalicyjnych, no to będzie pewne symboliczne w jakimś sensie nawet nie tyle domknięcie, co zaznaczenie, że nowa większość nie zapomina o tych sprawach, chce je rozwiązywać, jest to dla niej ważny punkt programu politycznego po prostu. To znaczy bardzo łatwo jest wyalienować część wyborców, pokazać im, że ich wybory się nie liczą, więc myślę, że zaznaczenie tych spraw no, będzie bardzo ważne z punktu widzenia politycznego i też z punktu widzenia mobilizacji tych wyborców, którzy poszli 15 października do wyborów, żeby poszli też do wyborów samorządowych, europejskich i prezydenckich w 2025 roku.
Czyli Tusk po prostu pokaże, słuchajcie, no, posłowie trzeciej drogi może trochę będą wybrzydzać, może tutaj nie będą chcieli poprzeć nawet ustawy ratunkowej, ale ja trzymam rękę na pulcie, ja będę pilnował tego, co was zaprowadziło do urn 15 października.
Spodziewałbym się, że Tusk powtórzy to, co mówił na jednej z konferencji prasowej, to znaczy, że jest to jego osobiste zobowiązanie, żeby te sprawy przeprowadzić i że jako szef rządu będzie jednak je na agendę wprowadzał i próbował przepychać.
No tak, tylko cofnijmy się trochę w czasie do na przykład roku 2012. Rządziła Platforma z PSL-em. No i wtedy działy się rzeczy, jak zapewne pamiętasz, no dosyć takie kuriozalne. Powstawało kilka na przykład projektów w ramach większości rządowej, kilka projektów o związkach partnerskich. Była wielka burza, żaden z nich w końcu nie wchodził w życie. Czy spodziewasz się powtórki z rozrywki? Jeżeli można to nazwać rozrywką oczywiście.
No to wątpliwa rozrywka. Raczej bym jej nie transmitowałbym jej w kinotece. No owszem, pamiętam to, co się działo podczas zwłaszcza drugiej kadencji rządów koalicji PO-PSL. No i właśnie dlatego, dokładnie dlatego uważam, że nowy rząd Donalda Tuska i nowa dzisiejsza większość nie powinna popełniać tych błędów, bo to byłoby no, wchodzenie do tej samej rzeki z dosyć absurdalnym, znaczy byłoby to po prostu absurdalne politycznie. Myślę sobie, że to, jak potoczyły się wybory w 2015 roku, że Bronisław Komorowski, a później Platforma Obywatelska przegrały te wybory z Prawem i Sprawiedliwością, no było też spowodowane tym, że duża część opinii publicznej, zwłaszcza no, pewnie bardziej liberalna, bardziej wielkomiejska zapewne wtedy, no, wykazała takie daleko idące dezinteresement, jeśli chodzi o przedłużenie rządów koalicji PO-PSL. Więc wydaje mi się, że w dobrze rozumianym interesie politycznym Tuska, jego formacji pozostałych partii koalicyjnych jest to, żeby tego błędu nie popełnić. No oczywiście może się okazać za tydzień, że to, co teraz mówię, to są jakieś opowieści z gatunku mchu i paproci, bo to się nie wydarzy, ale jednak sądzę, że Donald Tusk zdaje sobie sprawę, że społeczeństwo się zmieniło, że przesunęło się to słynne okno Overtona w tę stronę, że jednak to są już dosyć mainstreamowe postulaty w Polsce w tej chwili i że jednak ta konserwatywna kotwica w koalicji w postaci Polski 2050 i PSL, no tutaj trochę ogon nie może machać psem po prostu. Więc jako szef rządu wydaje mi się, że powinien zaznaczyć bardzo mocno te dwie sprawy, choć one na pewno nie będą kluczowe w jego przemówieniu. Myślę, że no kluczowa będzie właśnie Unia Europejska, fundusze europejskie, KPO i ogólnie rozumiane bezpieczeństwo.
Tymczasem TVN24 ujawnił nieoficjalnie skład rządu Donalda Tuska. Mamy tutaj 19 szefów resortów i co najmniej 4 członków Rady Ministrów.
Ministrów, członków Rady Ministrów. I to jest Katarzyna Kotula z Nowej Lewicy, która ma być ministrą równości, Marzena Okła-Drewnowicz z Koalicji Obywatelskiej, która ma być ministrą do spraw polityki senioralnej i Agnieszka Buczyńska z Polski 2050, która ma być ministrą do spraw społeczeństwa obywatelskiego. Jak skomentujesz te nowe stanowiska i co sądzisz w ogóle o tym składzie, który ujawnił TVN24? Czy coś cię zaskoczyło, czy coś cię zdziwiło, czy może uważasz, że za dużo jest nazwisk, które no, już znamy z poprzednich rządów Donalda Tuska, tak jak na przykład, no nie wiem, mamy Radosława Sikorskiego, Borysa Budkę, Bartłomieja Sienkiewicza. Czy to jest, tak jak niektórzy mówią, grupa rekonstrukcyjna, czy możemy się spodziewać nowej jakości?
Jeśli chodzi o nowe ministry czy nowe pełnomocniczki, to jest trochę potwierdzenie to, o czym mówiłem. To znaczy, że jednak po tych pierwszych przymiarkach, głównie medialnych, do składu rządu Donalda Tuska, jednak ktoś wpadł na to, że liczba kobiet w tym rządzie nie była pierwotnie szczególnie imponująca, więc przypuszczam, że z takiego punktu widzenia politycznego to jest właśnie odniesienie się do tego problemu, to znaczy, że było więcej kobiet w rządzie. Oczywiście problematyczne jest to, że to będą pełnomocniczki, czyli ministry w kancelarii premiera zapewne do tych wszystkich spraw, więc ten skład ministrów konstytucyjnych cały czas będzie bardzo mocno przechylony w stronę płci męskiej.
Że ich pozycja będzie słabsza po prostu, bo nie będą miały resortów w pełnym znaczeniu tego słowa.
No dokładnie. No, jakby poważną politykę robi się w ministerstwach konstytucyjnych, można by tak to ująć, co jest jednak dosyć problematyczne, biorąc pod uwagę, że jednak mamy 2023 rok i myślę, że nie byłoby wielkim problemem, żeby ten parytet w rządzie, zwłaszcza takim rządzie, no powiedzmy liberalno-konserwatywnym, tak to ujmijmy, no, był zachowany. Czy coś mnie zaskakuje w tych nominacjach? No, zaskakuje mnie trochę Dariusz Wieczorek jako minister nauki, bo wydaje mi się, że to jest takie ministerstwo, które no, dałoby się powierzyć jednak kobiecie, Ministerstwo Konstytucyjne, zwłaszcza że jest to ministerstwo w gestii lewicy. Jakoś Dariusz Wieczorek specjalnie się nie wykazał w ostatniej kadencji zainteresowaniem sprawami środowiska akademickiego. No więc jest to jakaś taka czysto polityczna nominacja dla zasłużonego działacza czy posła Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Wydaje mi się, że to jest, jeśli to się potwierdzi ostatecznie, a prawdopodobnie tak, bo to już jest kolejne doniesienie o Dariuszu Wieczorku jako szefie tego resortu, no to jest trochę właśnie zły znak. No nic by się nie stało. Wydaje mi się, że łatwo byłoby znaleźć równie kompetentną kobietę na to stanowisko. I nie musiał być to koniecznie Dariusz Wieczorek, a poza tym jest jakby no, To, co już wiedzieliśmy z wcześniejszych doniesień medialnych. Czy coś mnie zaskakuje, jeśli chodzi o Bartłomieja Sienkiewicza czy Radosława Sikorskiego? No można powiedzieć, że to są już zgrane postaci, powtórka z rozrywki i tak dalej, ale tutaj chyba cel polityczny jest jasny. No to znaczy Donald Tusk, jak rozumiem, potrzebował doświadczonych ludzi na te stanowiska, żeby po pierwsze Bartłomiej Sienkiewicz w Ministerstwie Kultury, mówiąc brzydko, wyczyścił TVP i sprawił, żeby nie była już dłużej narzędziem propagandy Prawa i Sprawiedliwości. Jest, rozumiem, takim zadaniowcem na kilka miesięcy, żeby przeprowadzić ten jeden konkretny projekt. No a Radosław Sikorski ma skokowo, szybko, też jako doświadczony polityk, były szef MSZ-u już, były europoseł, żeby doprowadzić do tego, żeby te stosunki z Unią Europejską też szybko, błyskiem i skokowo się poprawiły, bo kwestia pieniędzy europejskich, kwestia KPO jest absolutnie kluczowa dla tego rządu i pokaże jakby taką pierwszą skuteczność i sprawczość ekipy Donalda Tuska. Więc w pewnym sensie na pewno wizerunkowo to nie jest najlepszy ruch, bo rzeczywiście można odnieść wrażenie, że to są już zgrane postaci, które już były, które opatrzyły się publiczności, mówiąc już tak zupełnie cynicznie. Natomiast jeśli to jest takie zagranie, żeby to byli troszkę ministrowie tymczasowi, albo inaczej mówiąc zadaniowi, to znaczy do konkretnych spraw, a później być może dojdzie w ciągu kilku miesięcy, pół roku do rekonstrukcji rządu i zmiany w tych resortach, to wydaje mi się, że to jest praktyczny pomysł, znaczy doświadczeni ludzie wysyłani na tak zwany trudny odcinek.
Czyli twardzi i skuteczni gracze, którzy mają zrobić swoje i nie oglądać się na nic.
No i przede wszystkim bliscy Donaldowi Tuskowi, który wydaje mi się w tych dwóch sprawach na pewno chce mieć pełną kontrolę nad tym, co się będzie działo. I jeśli chodzi o telewizję publiczną, czy w ogóle szerzej media publiczne, i jeśli chodzi o dyplomację i stosunki z Unią Europejską. To znaczy pewnie Donald Tusk nie chciał sobie pozwolić na jakąś dozę tutaj niepewności, jakiejś ewentualnej złej współpracy albo problematycznej. Jakby chciał do zera zmniejszyć możliwe kłopoty i problemy, które mogłyby się pojawić.
Skoro jesteśmy przy mediach publicznych, wiadomości mają zniknąć po upadku rządu PiS, tak jak po upadku PRL-u zniknął dziennik telewizyjny. O tym pisze w Gazecie Wyborczej Agnieszka Kublik. I tutaj cytuję jednego ze swoich informatorów: nic, co było do tej pory, nie zostanie. Czy to jest dobra zmiana?
No to jest trudne pytanie. <laughs> Wydaje mi się, że niekoniecznie. To znaczy, no, jest jakaś pula działań oczywistych dla nowej większości. To znaczy, no, oczywiście nowa większość nie może sobie pozwolić na to, żeby to Prawo i Sprawiedliwość kontrolowało media publiczne. To jest jasne. To jest jasne, że media publiczne przez ostatnie 8 lat, by użyć znanego bonmotu, no, stały się po prostu narzędziem partyjnej propagandy i nie mają nic wspólnego z jakąkolwiek misją publiczną. Jasnym jest, że muszą zostać zmienione. Natomiast czy aż tak fundamentalna zmiana, to znaczy dotycząca <clears throat> na przykład właśnie zmiany formatów, to znaczy likwidacji wiadomości, jest sensowna?
Nawet nazwy.
No tak, ja rozumiem, ale są widzowie tej telewizji publicznej, to jest jednak wiele milionów osób. To jest trochę to, co, jak rozumiem, próbował powiedzieć Jacek Żakowski, kiedy mówił, że być może trzeba oddać program drugi telewizji publicznej Prawu i Sprawiedliwości, co...
To znaczy, że warto się nad tym zastanowić. Czy wyobrażamy sobie?
Tak.
On tak to ujął w formie pytania.
Okej, no więc ta propozycja, czy też kwestia do zastanowienia oczywiście była dosyć absurdalna, ale myśl za nią stojąca jest również jakoś mi bliska, to znaczy, że wyrzucanie za burtę w pewnym sensie tych widzów, tej publiczności, takiej właśnie konserwatywno-narodowej, która była wiernymi widzami tej propagandy partyjnej, no to jest jakby najlepsza i krótka droga do tego, żeby w ogóle jakby ich, żeby stracić jakikolwiek wpływ na to, co te osoby myślą. Znaczy, wydaje mi się, że warto byłoby jednak zachować jakąś łączność z tymi widzami, czy to przez <laughs> jakiś rodzaj weryfikacji dziennikarzy, którzy pracowali przez ostatnie 8 lat w TVP, to znaczy być może da się tam znaleźć kogoś, kto nie jest skompromitowany, a kto ma jakąś twarz w miarę rozpoznawalną dla tych widzów, czy zachowanie właśnie takich formatów w sensie nazwy, oprawy wizualnej i tak dalej, i tak dalej, jak wiadomości, no, wydawałoby mi się sensowne, to znaczy i w sensie politycznym, i w takim sensie górnolotnie mówiąc społecznym, nie wydaje mi się to bardzo konstruktywne, żeby te jednak kilka milionów widzów, które TVP oglądały, na wstępie jakby od mediów publicznych odrzucać, czy pokazywać im, że tu się stała rewolucja totalna, przestawienie wajchy, że teraz będzie zupełnie, zupełnie inaczej. Wydaje mi się, że jakąś łączność należałoby z tymi widzami zachować. Przez aż tak radykalne ruchy wydaje mi się, że ta łączność może zostać utracona, co też w sensie politycznym da Prawo i Sprawiedliwości taki asumpt do tego, żeby żeby zachować z kolei łączność polityczną z tym elektoratem. To znaczy mówić im, zobaczcie, to wy się nie mieścicie w tej Polsce liberałów, jesteście przez nich odrzucani, więc cały czas trwajcie, trwajcie przy nas. Więc wydaje mi się, że PiS może się do takiej totalnej rewolucji w mediach publicznych odnosić nawet paradoksalnie z pewną podskórną przychylnością czy nadzieją, że to pozwoli im utwardzać ten swój jednak wielomilionowy elektorat.
No dobrze, ale z drugiej strony, gdybyśmy sobie wyobrazili oddanie <laughs> dwójki, no to samo słowo oddanie brzmi w tym kontekście trochę dziwnie, PiSowi, no to wyobraźmy sobie, że na takiej dwójce leci na przykład film Inwazja, który jest utrzymany w klimacie Der Stürmera, film szkalujący Polaków LGBT, a na jedynce na przykład trwa transmisja z Marszu Równości.
Nie, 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 to żebyśmy się dobrze zrozumieli. Ja w ogóle nie mam takiego pomysłu, to znaczy ja nie chcę oddawać żadnej partii, żadnego programu telewizji publicznej, to w ogóle byłby absurd, no, tak się nie tworzy mediów publicznych. Czy wydaje mi się, że zadaniem, które powinien postawić sobie nowy szef TVP, czy minister kultury, czy w ogóle nowa większość, to jest takie, żeby właśnie uczynić z tej przestrzeni medialnej, z tej przestrzeni TVP i Polskiego Radia, która została skrajnie, skrajnie upolityczniona przez ostatnich 8 lat, żeby właśnie nie było to narzędzie propagandy, ale takie narzędzie budowania wspólnoty. A jednak budować wspólnoty, żeby budować wspólnotę, należy pewnie też wykonywać gesty do tej części społeczeństwa, która nie podziela naszych poglądów albo wręcz jest im wroga. Więc oczywiście nie chodzi o to, żeby oddawać jakiejś partii jakiś program telewizji publicznej. To byłby zupełny absurd. Ale żeby zachować jakąś łączność, na przykład przez pewne formaty telewizyjne, być może przez niektórych dziennikarzy, być może przez wymyślenie nowych sposobów dotarcia do tych widzów. Natomiast no, generalnie taka totalna rewolucja i zupełne przestawienie wajchy na drugą stronę no, nie będzie służyło temu, żeby te media pełniły swoją misję tak, jak ja ją rozumiem. Myślę, że to jest dosyć klasyczna definicja mediów publicznych, to znaczy to, żeby one docierały do możliwie największej części społeczeństwa. No, czy nie były, docierały z informacją, z edukacją i tak dalej, i tak dalej.
Czy marszałek Hołownia przesadza z, nazwijmy to, mamtalentyzacją Sejmu? Dlatego, że na przykład była marszałek Sejmu Elżbieta Witek, polityczka PiS, ubolewa w Radiu Maryja, że po pierwsze uczynienie z urzędu marszałka urzędu rotacyjnego obniża jego rangę. No a po drugie, no te wszystkie podcasty, żarty, bonmoty, to wszystko może na początku jest fajne, ale przecież w Sejmie odbywa się bardzo poważna praca 460 posłów. A ty jak uważasz?
A ja uważam, że odróżniłbym dwie rzeczy. To znaczy to, że marszałek Hołownia robi podcasty i że ten kanał YouTube'owy Sejmu zaczyna żyć też swoim życiem w tym sensie, że nie ma tam tylko transmisji obrad Sejmu, ale właśnie są również takie programy wideo, które próbuje robić marszałek Hołownia i tak dalej. To jest dokładnie to trochę, o czym mówiłem w sprawie mediów publicznych. To znaczy docieranie do publiczności, docieranie do społeczeństwa wszystkimi możliwymi kanałami z jakąś taką informacją i przybliżanie tej polityki ludziom, to jest bardzo fajna rzecz. I też myślę, że marszałek Witek jest ostatnią osobą, która mogłaby mówić o powadze Sejmu i powadze procedur parlamentarnych, bo wszyscy widzieliśmy, jak to wyglądało. A czy marszałek Hołownia przesadza z talentyzacją? Jeszcze nie, ale wydaje mi się, że w takim negatywnym scenariuszu to może trochę zmierzać w tę stronę. To znaczy marszałek Hołownia ewidentnie bardzo komfortowo czuje się w swojej roli, wypada świetnie. Myślę, że ma większą oglądalność obecnie jako marszałek Sejmu niż miał jako prowadzący Mam Talent, ale też wypada profesjonalnie, to znaczy to nie jest tak, że on tam robi jakieś cyrkowe show, no po prostu jest elokwentny, jest być może ma bardziej luźny sposób życia, bycia i jest bardziej komunikatywny niż poprzedni marszałkowie Sejmu, więc to jest jakaś jakościowa zmiana, ludzie chcą to oglądać, ja nie widzę w tym nic złego. Natomiast czasami wydaje mi się, że być może marszałek Hołownia czuje się jednak zbyt komfortowo, to znaczy jakiś rodzaj powagi Sejmu w tym sensie, że jednak Sejm polega na, czy w ogóle parlamentaryzm, na przyjmowaniu ustaw, konstruowaniu polityk w różnych sprawach, no to jest jednak jego najważniejsza funkcja. Ale to oczywiście też trudno oceniać po miesiącu funkcjonowania nowego parlamentu, tym bardziej, że tak naprawdę zobaczymy, jak ten parlament będzie funkcjonował wtedy, kiedy będziemy mieli pełnoprawny rząd, bo to wtedy ta maszynka polityczna zacznie na dobre działać, więc na razie mamy, przez to, że mamy tak długie powoływanie rządu dzięki prezydentowi Dudzie, no to siłą rzeczy robi się trochę z tego Sejmu show. Ale tak naprawdę proza życia przyjdzie od stycznia w nowym roku i wtedy zobaczymy, jak marszałek Hołownia będzie wypadał. No oczywiście te argumenty co do rotacyjności i tak dalej, i tak dalej, no, są absurdalne, tak się nowa większość umówiła. Nie widzę w tym specjalnie nic złego, nigdzie nie jest powiedziane, nie ma żadnego zapisu konstytucji albo w regulaminie Sejmu, że marszałek Sejmu musi być na 4 lata. Mamy jasność, że Hołownia będzie przez 2, później Włodzimierz Czarzasty. Wydaje mi się to bardzo transparentne i nie widzę tutaj żadnego problemu.
I na koniec, co będzie największym wyzwaniem nowego rządu, Koalicji Obywatelskiej, Lewicy i Trzeciej Drogi?
Wyzwaniem będzie dowiezienie w jak najkrótszym czasie jak największej liczby obietnic wyborczych. Co pewnie w jakimś sensie się stanie, to znaczy powstanie oczywiście jasny spór, to znaczy każde wycofanie się z każdej obietnicy, również tej, no, z góry było wiadomo, że prawie nierealnej, a w obecnych warunkach na pewno nierealnej, czyli na przykład mówimy tutaj o kwocie wolnej w wysokości 60 tysięcy, będzie używane przez PiS jako argument, żeby mówić haha, zobaczcie wyborcy, jak was oszukali i tak dalej, i tak dalej. Więc w związku z tym no, wyzwaniem i też kluczowym elementem tego będzie ta perspektywa, żeby jak najwięcej tych obietnic w jak najkrótszym czasie dowieść, jak mówiłem, co zresztą będzie chyba zrobione. No, mówimy o podwyżkach dla budżetówki, mówimy o pewnych podwyżkach dla nauczycieli, mówimy o tym, że nie będzie mieszania w programach socjalnych wprowadzonych przez PiS, mówimy o tym, że będą odblokowane pieniądze z KPO. Tak naprawdę to już jest bardzo duży pakiet obietnic, które w krótkim czasie zostaną zrealizowane, więc wydaje mi się, że to wyzwanie, temu wyzwaniu nowy rząd i nowa większość przynajmniej w krótkim okresie podołają. Natomiast tutaj wracamy do tego, o czym mówiliśmy na początku, to znaczy wyzwaniem będzie to, żeby w jakiś sposób satysfakcjonujący dla opinii publicznej zrealizować obietnicę Platformy Obywatelskiej, w ogóle w całości Koalicji Obywatelskiej i Lewicy dotyczących aborcji i praw osób LGBT. To będzie trudniejsze, i ale tak jak mówiłem na początku, to jest również szalenie ważne, bo dotyczy to takich korowych odczuć czy poglądów na świat bardzo dużej części elektoratów tych dwóch formacji. Więc tak naprawdę w ich interesie jest to, żeby znaleźć jakiś sposób, żeby to przeprowadzić, żeby to niewypowiedziane do końca, ale dorozumiane weto ludowców i Polski 2050 przełamać.
A sposobów jest wiele, opisywaliśmy je między innymi w naTemat. Tą klamrą kończymy. Dziękuję. Gościem rozmowy dnia był Michał Danielewski, redaktor wicenaczelny serwisu OKO.press. Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie, pozdrawiam.
A z Państwem żegna się Anna Dryjańska naTemat. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym wydaniu.